Cześć! Z tej strony ponownie Drwal Rębajło w kolejnym gameplayu z Hearthstone'a i tak, dobrze widzicie w tytule filmu, dzisiaj robimy menażerię z jednej nocy w Karazhanie. Tak, dobrze wiem, że wszyscy już pewnie skończyliście iglicę, ale jak to się mówi, każdy orze jak może, tak? Ja wolałem w ostatnim tygodniu sierpnia pojechać sobie na wakacje. Było bardzo fajnie, niczego nie żałuję. Ale wiadomo, no, jak się jedzie na wakacje, to się nie robi questów i nie robi kolejnych skrzydeł. Potem jeszcze przycisnął mnie real life, dokumenty na studiach. Trzeba było wbić golda w HS-ie. <laughs> I tym sposobem dzisiaj szczęśliwie dopiero zrobimy menażerię. Ale jak to się mówi, lepiej późno niż później. Tak. Nagroda Złotego Internet Explorera leci do... Tak czy inaczej, kupujemy przygodę. Zebrałem dokładnie tyle golda, a nawet trochę więcej niż potrzebujemy. A i mogłem to robić już wczoraj. Dobra, nieważne. Jedziemy. No i dobra, zakupiliśmy naszą przygodę, więc klikamy OK i otwieramy drzwi do menażerii.
Kustosz pilnuje menażerii, w której zebrano najbardziej egzotyczne stworzenia z całego Azerotu. Dalej znajdują się prywatne komnaty i portal, który pozwoli nam ocalić Medivha.
W porządku, czyli musimy przejść przez menażerię, a później przez portal i ocalić Medivha. Może tu będą jakieś murloki z tego co widzę. Zobaczymy. Trochę chyba damy ciszej muzę, głośniej ogół. Dobra. Pierwszy boss.
Kustosz wypuszcza menażerię. Musimy temu zaradzić.
Kustosz zwariował, napraw go! Tak, czyli wielki magiczny golem. To weźmiemy maga. I mechy. Ta, kustosz. Czyli kurator z angielskiego.
Nie dotykać eksponatów.
<laughs> Boże.
Wiedza to potęga.
Dobra, niech będzie. Chcemy dużo mechów. Klasyczny mech mage. Czyli to, co dobre. Szukaj trochę wzbogacony przeze mnie. Właśnie mechaniką na zaklęciach. Co on w ogóle ma? Ochrona energii.
Za menażerię odpowiada niniejszy kustosz.
Bo bohater ma prowokację. No nie brzmi przyjemnie.
Małe rybostwory mają wstęp wolny.
Kustosz nie wie, co robi. Nie pozwól mu wypuścić okazów z menażerii.
Tylko nie murloki. No i to będzie łatwe. Tak mi się zdaje. Chyba że znowu trafimy na coś takiego jak w przypadku Julii <laughs> w operze. Znowu dostajemy w tyłek. Przydałyby się teraz jakieś mechy.
Dobra. To nie będzie trudne. Chyba powinienem w końcu zacząć heroiki grać, nie? Wydaje mi się, że różnica między...
Proszę przestrzegać regulaminu galerii.
Wydaje mi się, że...
Dla demonów miejsca w menażerii.
Myślę, że różnica między heroikami a normalami w Hearthstone'ie
Witaj, bratnia duszo poszukująca.
jest jak różnica między maturą rozszerzoną i podstawową.
Nie można wykonać twojej prośby.
Niezłe zagra.
Nie prośby.
Więc podstawę zna każdy, a rozszerzone to już hardcore. Tak jest. No i dobra. Łatwo przyszło.
Dezaktywuj.
Łatwo poszło. Kolejny boss.
Drobna korekta i jest jak nowy.
W porządku, dobra, naprawiony kustosz.
Niniejszy kustosz przeprasza.
Pożeracz nocy.
Proszę pomóc wyłapać stwory.
Czyli Nightbane. Tak, był to jeden z bossów w Karazhanie. Był to wcześniej lazurowy smok, ale później właśnie zmienił się w takiego smoka upiora, a teraz cały czas jest lazurowy. Trochę pomylili, ale dobra. Lecimy. Najchętniej znowu bym wziął maga. Ale nie wiem. Mogę wziąć nowy deck na paladynie. Zobaczymy.
Uter kontra Pożeracz nocy!
No myślałem, że powie coś ciekawego.
Będę walczyć z honorem.
<laughs> Jednak nie. Nie, to możecie posłuchać w historii o Medivie na moim kanale właśnie. Pożeracz Nocy był wcześniej właśnie lazurowym smokiem.
Wolnym okazom może stać się krzywda. Trzeba je odstawić do menażerii.
Okej. <gasps> Mamy już 10 many. Nie przeczytałem w ogóle tego, że tak by... Tak? O kurde, nieźle.
Dobrze cię widzieć.
W porządku, damy sobie radę. Pożeracz Nocy był wcześniej lazurowym smokiem, który chciał powstrzymać szaleństwo Mediva, bo wiedział, że Medivh coś tam knuje, coś kręci, w sensie Sargeras przejmuje nad nim kontrolę i że zaczyna robić się nieciekawie, więc no właśnie, on chciał temu zaradzić. No nie udało się, przegrał i został zmieniony przez Mediva w smoka upiora. Tutaj jest troszkę inaczej zrobione. Tutaj on już od razu jest upiorem, ale no cóż. Znaczy nie wygląda jak upiór, ale jest nim. Trust me. I am doctor.
Czekam na rozkaz.
Dobra, robimy tak.
Nie pozna naszych tajemnic.
Przydałoby się coś na agonii.
Kustoszu, musimy uratować Mediva.
Te stworzenia trzeba uratować. Wtedy będziecie mogli iść dalej.
Czyli znowu odwalamy brudną robotę. Jak w operze, kiedy kazali nam słuchać przedstawienia. Słuchać, oglądać. Nie tego chciałem.
Do walki! Czekam na rozkaz.
Dobra, mamy zastawiony stół. I nic na agonii, i Enzofa. <laughs> Spoko. Chyba nie wziąłem najlepszej talii do tej partii. A może jednak. Zo! Nie, to będzie proste.
Przybyła Liga Odkrywców. Reno, natychmiast odłóż te srebra.
Co? Gdzie ta liga? Nie, to ja sobie poczekam. Ja sobie poczekam, nie będę klikał. Gdzie jest Reno Jackson? Dawać go. Tego wrzucę. Trochę pozbędziemy się tych. Wiedziałem, że on dostanie tego buffa. Nie, myślałem, że się pojawi Reno Jackson tutaj. W partii. Byłoby fajnie. Ale jednak nie. No dobra, dokończymy to. Tylko się przywitamy. Może, nie wiem. Wow.
Światłość.
No nic nie mówi nam ciekawego. Dobra, kończymy. Troszkę więcej mogli wrzucić w tą walkę
Wymagana jest dalsza pomoc.
z tym pożeraczem nocy. No z tym było fajnie, bo wiecie, na smoki kolejna rzecz. I runiczne jaro. Z Kustoszem była walka całkiem fajna, bo wiecie, no właśnie magiczny golem zerwał się ze smyczy, oszalał i trzeba go naprawić. Tutaj jakoś, nie wiem, jakoś, chyba że coś ominąłem. Chyba że za szybko go ubiłem. Ale to nie powinien tak być. Powinien coś mówić wcześniej. No nie wiem, na heroiku pewnie daje nam łupnia. Dobra.
Demon podłokopytny. Bardzo niebezpieczny okaz.
<laughs>
Zachować ostrożność.
Pamiętam tego gościa. Tylko wstrętne okliki mogą... To bierzemy czarnoksiężnika. Pamiętam tego gościa z Karazhanu w World of Warcraft.
Z dungeonu w Karazhanu. Dropił bardzo fajny staw dla druida. I męczyliśmy się, żeby go dla mnie wydropić. <laughs> Z gildią. Dawno temu, kiedy jeszcze za czasów Burning Crusade.
Samą porę.
Fuj, fuj. Nie, satyry nie są zbyt przyjaznymi istotami. Zostawić go? Zostawimy. Może będzie ciekawie. O, i mamy chochlika. Chyba że to trzeba mieć takie właśnie chochliki. Wstrętny chochlik. A, już rozumiem.
Zaczynamy.
No dobra.
Obrzędy przywołania są zabronione.
Pozdrawiam cię.
Esencja twojej siły życiowej zasili rytuał.
No nie sądzę. Okej.
Chodźcie, mieszkańcy mroku. Przybądźcie na moje wezwanie.
Czyli on sam przywołuje te chochliki, które będą go bić, więc w sumie popełnia samobójstwo swego rodzaju. Ale no co kto lubi? <laughs> Okej. Chyba że będzie je ulepszał. I wtedy można zrobić krzywdę.
Chodź, musimy dokończyć przywoływanie.
Co oni chcą przywołać?
Można poczekać, zobaczyć.
Niniejszy kustosz o to nie dba. Przywoływanie jest zabronione.
Niestety nie mam tu zbyt wiele istot na prowokacji, z tego co wiem, w tej talii.
Esencja twojej siły życiowej zasili rytuał.
Jeżeli nie będzie ryzyka, że nas zabije, to zobaczymy, co chce przywołać. Ach, pamiętam, tak, pamiętam to bieganie o 4:00 w nocy razem z gildią po Karazhan, żeby zdobyć to i owo, zamykanie się po ciemku w pokoju, żeby rodzice nie widzieli, że coś tam na kompie się pali, tak. I małego drwala siedzącego przy tym kompie i maniaczącego swoim feral druidem. Tak, to były czasy. Ale i tak najlepsze akcje mieliśmy na Malkazarze, więc jak będzie iglica, to zobaczycie, opowiem wam wtedy, nie? Będzie fajnie. Ale okej, wracamy do gry. To teraz ryzyk fizyk. Tylko najpierw ubijemy tego. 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 Uwaga!
Tym razem się uda.
No. No nie o to mi chodziło.
No to już prosta rzecz. Zresztą nie wiem po co, ale dobra, niech będzie.
Zagnomoregan. Niech on przywoła w końcu to coś, bo może być ciekawe, a tak to, nie wiem, siedzieć tu, czekać, aż będzie mu chciał to zrobić? No nie, to już trzeba będzie to kończyć. Sorry, Batory. Jak coś ciekawego robił, to zobaczymy później. Na Heroiku na pewno się dostanie. Tak mi się zdaje przynajmniej. Koniec.
Niniejszy kustosz dziękuję ci.
End.
Menażeria zostanie przywrócona do pierwotnego stanu.
Za to zapłaciłem 750 golda. Sorry, 700. Krótkie coś to skrzydło. Tak mi się zdaje przynajmniej. Tak, Magik z menażerii, daj losowej. To jest całkiem ciekawa karta. No i kustosz. Dobra. I daje 3 wyzwania klasowe. Okej.
Jesteśmy prawie na samej górze. Musimy ocalić Medivha, zanim przyjęcie zmieni się w rozróbę.
Okej. No tu jeszcze musimy nazbierać golda. Dobra, słuchajcie, w następnym filmie może przejdziemy do wyzwań klasowych. Z poprzednich wyzwań, jak zauważyliście, nie było filmu, gdyż raz, że byłem na wakacjach, a dwa, że nagrywając to zapomniałem załączyć kamery. Serio. Załączyłem nagrywanie w kompie, nie załączyłem tego, więc <laughs> takie śmieszki, heheszki. Pan to już wiecie. Not actual, tak jakby menażeria była aktualna. <laughs> Ale wiecie, dobra. Tak czy inaczej to tyle. Powiem szczerze, że to skrzydło mnie nieco zawiodło. Nie było takie fajne jak poprzednie. Nie było takich smaczków jak poprzednich, więc pod względem kart może było ok, gdyż karty spadły fajne, odblokowaliśmy aż 3 wyzwania klasowe. Ale samo w sobie skrzydło, no, wydaje mi się, że przy nim się twórcy mniej napracowali, jakoś mniej mieli pomysłów. Może zachowali najlepsze pomysły właśnie na Iglicę. O czym się przekonam, mam nadzieję, niedługo. Kiedy tylko zbiorę golda. Tak czy inaczej, ode mnie to tyle i widzimy się w następnym gameplayu już niedługo, ale wpierw zobaczycie oczywiście nowy odcinek Legend Warcrafta. Mam nadzieję, że wyrobię się do tego weekendu, który nadchodzi, więc czekajcie i do zobaczenia!